Schab, czyli prawdopodobnie ulubione mięso Polaków, zdecydowanie nie musi być nudne. Pokażę Ci, jak zrobić, żeby było mięciutkie, soczyste i żeby miało naprawdę olbrzymią ilość smaku. Potrzebujemy kawał schabu. Oczyszczamy go ze wszystkich błon, które nam się nie podobają, a następnie kroimy go na takie 2-centymetrowe plastry. Nacinamy w kratkę, dzięki temu pieprz i sól lepiej wnikną w środek mięsa. Najlepiej zostawić tak na jakieś 2 godziny i obtaczamy w mące ziemniaczanej. Obsmażamy szybciutko na bardzo mocno rozgrzanym oleju i ściągamy na bok. Na tą samą patelnię wrzucamy cebulkę, kawałek masła i czosnek. Smażymy przez minutę i dodajemy 2 łyżki cukru trzcinowego. Gdy się skarmelizuje, zalewamy to połową piwa i póki się redukuje, mamy czas, żeby rozpracować drugą połówkę. Sos sojowy, ocet i gdy zredukuje się już o połowę, dodajemy tymianek, majeranek i wrzucamy z powrotem nasze schaby. Dusimy tak po 3 minuty z każdej strony i po tym czasie nasze schabiki powinny być idealnie soczyste w środku.